Nowy Duck Fresh Stick. Dyskretny sposób na czystą i świeżą toaletę. W Media Expert wrażenie robią tylko duży wybór i niskie ceny. Teraz w Media Expert wielkie czyszczenie magazynów. Na przykład lustrzanka cyfrowa Nikon, 10 milionów pikseli, 11-polowy autofokus, wymienna optyka za jedyne 1190 zł. Media Expert. Włączamy niskie ceny w sklepach i na mediaexpert.pl.
Na gardło moje bolące, jak to się nazywało? No, z Ambazonem, Faringosem.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Korzystasz z internetu mobilnego lub stacjonarnego? Jesteś użytkownikiem telefonu komórkowego? Połącz usługi mobilne i stacjonarne w ofercie Orange Open i obniż rachunki nawet o 360 zł rocznie. Sprawdź w salonie, o ile